Ja, ja nie sądziłem, że ja kiedykolwiek tutaj wrócę, ale jednak. Hej, ja z tej strony Eleven, a to jest ponownie Ultimate Custom Night. Kozak. Więc wydali, oni powoli wydają porty tam mobilne z Five Nights at Freddy's, wszystkie po kolei. I myślałem, żeby je ogrywać. Porty konsolowe i mobilne, mówiłem o tym kiedyś, ale ogrywałem jedynkę FNAFa, og- ogrywałem dwójkę FNAFa na telefonie i nie różniły się one tak bardzo praktycznie w ogóle, poza tym, że trochę gorzej się kontrolowało je na telefonie. Ultimate Custom Night to jest inna rzecz. Nie muszę przechodzić gry od dechy do dechy, nie muszę czekać, słuchać phone calli. To jest czysty, pure gameplay. Najbardziej szalony gameplay z serii. Na ekranie dotykowym. Więc e, jaki jest mój plan na tę rozgrywkę? Ja nie mam żadnego planu. To jest po prostu mały throwback, mały flashback z Wietnamu. I zobaczymy, jak daleko zajdę. pięćdziesiąt dwadzieścia na tym nie ma szans. Ja się tego nawet nie podejmuję. Znaczy się, ja tak zawsze mówię, to się potem może zmieniać, ale nie, nie, nie sądzę. Ta gra nie została znerfiona pod urządzenia mobilne, ta gra jest cały czas taka sama, jak była. Tylko się nią gorzej steruje. Ale jestem ciekaw, jak to wygląda. Chwilę pograłem, zobaczyłem pi razy drzwi i jakby jest to do ogarnięcia, ale samo, sam powrót do tej gry. W sensie tam miałem godziny przegrane. Absolutnie cały czas przefarmione w tej grze. Miałem odruchy na klawiaturze wyrobione, co kiedy klikać, gdzie. Że wróciłem do, po miesiącu do tej gry i został jeden challenge do zrobienia, któryś z tych challenge to był special challenges. K S trzy to jest jedyny challenge, o który do tej pory ludzie mnie pytają i go nie zrobiłem. Chciałem go nagrać dwa miesiące po tym wszystkim, co tam nagrałem, to, to Ultimate Custom Night. I po dwóch miesiącach przerwy od tej gry nie byłem w stanie. Znaczy się, byłem w stanie, ale tak na pierwszy rzut, żeby to po prostu zrobić, to było raczej ciężko, więc e, chyba sobie na razie odpuszczę. Czy chcę robić challenge po kolei? Nie wiem, czy chcę zrobić challenge po kolei. Ja sobie chyba je porobię na własną rękę. Nieważne. Ja chyba po prostu pododaję sobie postaci i spróbuję zrobić jak, naj, jak najwyższy wynik. Potem pododaję więcej, bo jest jeszcze kilka rzeczy, które mogę dodać, ale nie chcę wpakować się w za dużo jednocześnie, ok? Spróbujmy tak. Więc yy, trochę dziwne jest to sterowanie, bo tu się klika po bokach, wy tego nie widzicie, a po prostu klikam po bokach i to się przesuwa automatycznie. Na środku ta latarka mała, muszę ją kliknąć, żeby obviously włączyć latarkę. Mogę fajnie sobie kliknąć na... Oh shit, oh fuck, oh fuck! Okej, dobra, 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 nie jest dobrze. Oni są na dwadzieścia, zapomniałem. Ja nie wiem, czy tu coś jest w końcu, czy nie. Stop. Okej. Power generator to powinien... To chyba chciałbym... Okej, dobra.
I always come back.
To jest właśnie to, że jakbym grał na myszce, to jeszcze bym dał radę, bo tam się klika F przy Aftonie, tu trzeba obrócić się w prawo, bardzo szybko i kliknąć ten zasrany vent. Um, ale zostajemy z tym, co mamy i spróbuję to pokonać, bo kinda, no. Więc tu mam u góry przełączniki, to jest fajne. Jak wejdę w kamery, to... Kozak. Weźmy ten power generator. Nie przejmujmy się... Nie przejmujmy, nie przejmujmy się temperaturą. Oni mi nie dadzą spokoju. Tu można też kontrolować sobie wszystkie drzwi i tak dalej.
You won't get tired of my voice, will you?
Yes, I will. Wiecie co, położyłem sobie to po prostu na, na podstawce, ale chyba będzie łatwiej, jak ja to złapię do ręki, bo... Dobra, okej, powiedzmy tak, dobra. <laughs> O chwila, e, zrobię małe back off, okej? Wycofamy się z tego typa. Phantom Mangle, no, no, nie podoba mi się na razie, okej? Phantom D B, ne, ne, nie, nie, nie. Ale. Dobra, nie, nie dodajmy. Na razie lecimy tak. Na razie spróbujmy tyle, potem będę dodawał, ok? Dobra. Power generator. Drzwi na razie nie tykamy. Czy chcemy zbierać fast coiny? Można tutaj po prawej kontrolować jeszcze rzeczy. E, Fredziaczki się bardzo szybko... Okej. Okej, to jest... This just sucks. Okej, tam można było otrzymać Z po prostu z tą latarką, a tutaj się to dużo ciężej kontroluje, to jest niesamowite. Trzeba obracać, jeszcze kliknąć osobno i... A, dajcie spokój. A, Reset Ventilation, zapomniałem o tym! Way! Bro! Co, gdzie to było? Gdzie to było? Co?
Uh-oh, how unfortunate.
Coś przyszło. O no.
Uh-oh, how unfortunate.
Molten Freddy jest u góry. Przestań, Didi!
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the
Okej, przetrwać cztery minuty trzydzieści sekund. To nie jest no biggie. Ale kogo ona dodała? Ej, no scam, what?
You won't get tired of my voice.
Shut up! Dodała tego na szóstce. No, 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 ja nie chcę szukać jeszcze gitary w tych kamerach. Ta gra jest niemożliwa, ja nie wiem, to portowanie jej na urządzenia mobilne to jest pojebany pomysł. Czy ja powinienem w ogóle cokolwiek robić? Vent system, zasłonię to. To zrobię tutaj, okej, dobra, dobra. Cyk. No, odkliknij się. Ten silnik jest zesrany. On ma problemy z klikaniem na, na systemach normalnych, a co dopiero na mobilnych. Nie przepadam za tym. Not gonna lie.
Dobra. Więc po prostu może zastosujmy taktykę z pięćdziesiąt dwadzieścia, siedzimy i czekamy, aż musimy naprawdę wejść w kamery. Okej, dobra. Okej, zrobimy to tak. To może być trochę nudne, ale nieważne. Mało mnie to obchodzi, szczerze mówiąc. Ta gra nie jest fair. A ja nie planuję dawać sobie utrudnień celowo. O, Spring Boy! Nieważne. Okej. Czy chcemy to obniżyć tę temperaturę halucynacji będzie więcej? Możemy ją obniżyć. To jest właśnie ten problem, że tam można klikać sobie różne rzeczy na klawiaturze, nie przejmując się tym. O nie, I'm dead, prawda? O, ja jestem martwy, okej. Okay. O, nie ma sensu! Bo w, w grze na komputerze nie trzeba się przejmować, można sobie kliknąć Z, żeby latarkę włączyć, ruszać kamerą na prawo i lewo, jak się chce. I tak byłem martwy.
Don't be shy.
A tutaj, żeby coś kliknąć, faktycznie przesuwa mi się od razu kamera w tę stronę. Dodatkowo te przyciski nie działają tak, jak powinny do końca. Nie jestem fanem tych portów, ale... W sensie, wiecie, gra na P C jest darmowa. Tutaj trzeba za nią zapłacić trzynaście złotych. trzynaście złotych to nie jest dużo, ale... Jak na mobilkę, I guess, że jest okej, ale to nie jest ten experience, który powinien być. Not gonna lie! Musicie mi wierzyć na słowo, że klikałem trzy razy w miejsce, gdzie była maska. Czyli taktyka zamykać wszystko, zanim otworzę kamery. Nie otwierać kamery, jeżeli to jest niepotrzebne. Tyle. Easy clap. Ale problem polega na tym, że tego nie można tu zrobić takim szybkim ruchem, jak da się zrobić na komputerze. Tam się klikało e, A W i wchodziło się w kamerę, klikało z powrotem i znowu A W, żeby otworzyć drzwi i event. Tutaj to nie zadziała. Tu nie ma takich szybkich kliknięć. Tu trzeba zrobić to tak. I to wcale nie jest szybkie. Ale zobaczymy, jak daleko zajdziemy, bo jestem sam ciekaw. I guess. W sensie naj, najfajniejszy, najfajniejsza rzecz w powrocie do tego to jest sam sentyment, bo to był jeden z najlepszych streamów, jakie robiłem kiedykolwiek. Ultimate Custom Night do nagrywania był fajny. Streamy z tego. Ja wiem, że to była sieczka, nie wiem, czy chciałbym to przejść jeszcze raz.
Ale to były najprzyjemniejsze streamy tak w perspektywie czasu, że spędzałem ten czas z ludźmi. Zawsze, wiecie, wszystkie jakieś tam tryby X dwadzieścia przechodziłem raczej sam się w spokoju i się męcząc z tym tygodniami. Yy, poza dziesięć dwadzieścia w Sister Location, co mi się bardzo spodobało i to było mega przyjemne. Yy, to też były jedne z najfajniejszych streamów. To były chyba dwa streamy w zasadzie. Um, ale pięćdziesiąt dwadzieścia to były naprawdę mega mile spędzone chwile. Cieszę się, że mogłem je spędzić razem z wami i nie siedzieć samemu przy tym wszystkim, bo bym dostał pierdolcem i tym rzucił w pizdu, naprawdę. Um, I to plus ta klimatyczna muzyka, która jest w tej grze, nie wiem, to jest po prostu pure nostalgia, naprawdę. Ja wiem, że to jest trochę yy, overstatement, że wiecie, no gra, która ma ile dwa lata i nostalgia, ale yeah, it is what it is. Okej, więc ogarnąłem się trochę w tym, co robię. Pi razy drzwi, wraca mi trochę to, co robiłem zazwyczaj, ale to nie jest ten workflow, który bym chciał. I nie da się do tego podpiąć klawiatury. Ja nie wiem, czym... Ja nie wiem, czemu ludzie tego nie robią, że nie, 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 mog-, nie wiem, czy się nie da po prostu. Może się nie da, może jest taka opcja. Nie wiem, czemu ludzie nie aplikują do swoich gier na telefon. Fuck.
Why do you hide?
Nie wiem, czemu ludzie nie aplikują do swoich gier na telefony yy, możliwości podpięcia klawiatury. Mogę podpiąć klawiaturę. Zobaczymy, czy to zadziała. Ale wątpię. E, prosty crash test. Nic nie działa. Kozak. E, przestań, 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 jeszcze raz przestań. Okej, dobra, próbujemy to zrobić jeszcze raz. Więc to jest właśnie to, że ja nie wiem, nie wiem, czy to jest jakieś ograniczenie, bo oni by chyba mogli to zrobić. Mo, może iOS na to nie pozwala, nie wiem. Android na pewno, na Androidzie na sto procent by to, by to zadziałało, ale na iOS nie wiem, bo tam są chyba z tym jakieś problemy. Jednak bądź co bądź, tyle o ile lubię iOS, na, dlatego że to jest stabilny system bardzo, to jednak jest dość zamknięty i dopiero niedawno dali wsparcie dla myszek, więc to jest jednak kinda stupid. No ale nieważne. Więc jakby nie widzę problemu w tym, żeby dodać coś takiego do, do gry. Samą możliwość tego, tak jak to przedtem było.
These are strange circumstances that have brought us together.
Wy, wy tego nie widzicie, ale ja zamknij ryj, ja naprawdę klikałem na te drzwi kilka razy, ale zanim klikniesz, to się odwróci, drzwi się przesuwają, jeszcze myślisz, że nie...
Klikałem ze trzy razy na te drzwi. Holy fucking shit.
Let's go somewhere more private. So I can eat you.
Be gone! Fuck! Honestly, ja nie wiem, czemu ja to w ogóle nagrywam. Nie wiem, ale sądziłem, że taki throwback może być fajny. Także disclaimer, ja nie mam pojęcia, co ja robię. I nie mówię, że to jest cała seria. To może być jeden odcinek. Ale na chwilę wracam do tej gry, po prostu. Shit. Dobra, to teraz się skupmy. I spróbujmy faktycznie to zrobić. Te winki przyciski są bardzo zdradliwe. Dobra. Powoli jakiś tam odruch jest. Może dam radę, chociaż to zrobić. Byłoby fajnie. Yeah, tell me a story, big boy. Bardzo dziwnie się w to gra na telefonie. Znaczy na telefonie, no. Na telefonie tym bardziej. Na telefonie chwilę próbowałem właśnie grać. Ale tym bardziej jest dziwnie na tak dużym ekranie. Znaczy jest łatwiej, bo są większe przyciski do kliknięcia. Ale trzeba jednak tym wszystkim... Are you fucking shitting me?
Where's my beef?
No nie mam jak tego fizycznie zrobić. Nie mam jak zdążyć. Plus tutaj też jest to, że trzeba kliknąć tą maskę.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
A nie wystarczy machnąć w wybranym kierunku myszką, co jest dużo łatwiejsze. Also, kto tutaj przybył? Kogo mi wjebałaś do gry? Zabiję cię. Zginiesz, umrzesz, obiecuję, przysięgam. Wiecie co? O nie! Mangle.
Uh-oh, how unfortunate.
Nie, nie, nie! Przestań!
Uh-oh, how unfortunate.
Juho!
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Największym problemem tutaj to ty jesteś. Nie oszukujmy się. Dobra. Profilaktycznie! Global Music Box na chwilę. Jeżeli dodała Leftiego, to to mi się przyda. Jeżeli dodał kukiełkę, też mi się to przyda. Hitter? Wycofuję kogoś, mam przejebane. Dobra. Czyli ktoś jest yy, w wentach, których mam, które mam niezastopowany w żaden sposób. Kozak. Um, Okej. Yikes. Dobra. Chudź to cały czas. Chudź, chudź. Dobra. Uff, mamy to. Chyba. Może. Spróbujmy to mieć, I guess? Nie wiem. Klikałem drzwi! Dwa czy trzy razy! Były kliknięte! Czego kurwa nie rozumiesz? Pojeby! Powinny być też małe przyciski do drzwi na krańcach ekranu. Tak, żeby były pod kciukami.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Nie.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Juho. Juho. Czy to jest... Czy to jest kursor? O nie, ja wiem, co dodała. Klikałem. Trz- za trzecim razem mi te drzwi ogarnęło. Okej. Okej. Oni dodali dosłownie kursor do tego. Nie wiem, czy to jest głupie, czy mądre. Nie. Nie. O kuźwa. To jest actually przejebane. A, przestań! Ja pierdolę. Mm, przestań! Nie wiem, czemu wcześniej tego tak nie zrobiłem. Please deposit five coins. Można użyć hitera, więc go wezmę. cztery tysiące, let's go. Nie mam pojęcia, co ja robię. Oj, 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 karamba, zaraz złamię ten tablet. Oh, you bitch. Przynajmniej mute call jest większy niż było przedtem. Hej, to jest buff! To jest buff.
Please deposit five coins.
Hitter. Go, go.
Uh-oh, how unfortunate.
Thank you for depositing five coins.
Uh-oh, how unfortunate.
Wszyscy spadać.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Kogo znowu dodała? Nie! Nie!
O no. Dobra, czekajcie, spokojnie. O, jak się rozjebali o te wenty.
Please deposit five coins.
Kozak.
Thank you for depositing five coins.
Masz, żryj te pięć coinów. Zabijcie mnie. Chcę wbić cztery tysiące punktów dzisiaj, jakby ja znam tę grę. Nie mówię, że jestem w nią teraz pro, bo jestem rusty as fuck, na komputerze też bym miał problemy z nią. Ale znam tę grę. I znam ją dość dobrze, tak sądzę. So, z Freddym, z Rockstar Freddym sobie radzimy heaterem, więc to jest easy, po prostu go grzejemy.
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Dobra, i teraz czas na grzałkę!
You are attempting to... Thank you for depositing five coins.
Wehej! Kozak! Dobra. Po prostu... Co się rozbiło? A. Coś się musiało rozbić o ten węd, co zamknąłem u góry. Dobra. Oszczędzamy energię. Jest pierwsza. Dobra. To się da zrobić. To się da zrobić. Minuta trzydzieści. Jeszcze tylko trzy. To nie są długie rozgrywki. Gdyby to były dłuższe rozgrywki, to, byli, to byłbym totalnie w dupie, ale to są dość krótkie rozgrywki. To jest połowa tego, co zazwyczaj.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Łap te swoje pięć coinów i zamknij mordę. Uhu. Dobra. Jest druga. Przestań. No przestań. Wszystko trzeba klikać po kilka razy, bo nie zawsze łapie. Bo trzeba powoli, delikatnie, spokojnie, bo... Helpy, spadaj. Bonk. Go to the horny jail!
Jest szansa.
Please deposit five coins. Please thank you for depositing five coins.
Zrobienie tutaj Nightmare Balloon Boya to będzie koszmar. To będzie najgorszy koszmar ever. To jest praktycznie niemożliwe.
Nine at eight.
Leonard? Wynoś się. Minuta. We got this! To jest bardzo dziwna gra. Z samego designu. Ale to wszyscy wiecie. Że można ją praktycznie przesiedzieć większość tych postaci. Ale na komputerze to jest dużo łatwiejsze. Uwielbiam, jak wszystkie mute call się line-upują albo z drzwiami, albo z papugą. I one wjeżdżają w tym samym czasie. To jest wredne. Chyba dałem radę. pięć sekund. O, brakowało mi tego. No, no, brakowało mi, no. Za dobre. Fantastic! Fantastic! Widzę, widzę, że cutscenki też przeportowali, ale chyba...
私はここで同じ 冷たい朝飯を再び食べている。
No, no...
先、後で後悔する。
Unskippable cutscene. <laughs> Okej. Po prostu zrestartowałem grę. Więc mój score jest zapisany best time. Aha, pięćdziesiąt dwadzieścia to jest, okej. Best score cztery tysiące. I mean, it's something, przynajmniej na początek. Ja sądzę, że zrobimy to tak, że yy, ja sobie pogram. Napiszcie w ogóle, co o tym sądzicie. Myślę, że jeden taki odcinek będzie spoko. Czy będzie drugi? Może. Czy będzie trzeci? Nie wiem. W sensie, myślę, że pogram, dopóki będę miał z tego fun, a potem to rzucę w pizdu, bo grę już ukończyłem na sto dziesięć procent i więcej nie potrzebuję. Ewentualnie zrobię wam na chama kiedyś na streamie to Chaos trzy, ale na komputerze, nie na tym. Oh fuck no! Na to nie ma opcji. Dzięki za obejrzenie, tak zawsze trzymajcie się, see you next time. Na razie.